A teraz przysięgajcie!
Gdzie ty, Tetydo, tam ja, Peleus. Przysięgam ci miłość, wierność i to, że cię nie opuszczę aż do śmierci.
Gdzie ty, Peleusie, tam ja, Tetyda. Przysięgam ci miłość, wierność i to, że cię nie opuszczę aż do twojej śmierci.
Odtąd jesteście mężem i żoną. Gratuluję! A teraz bawmy się!
Zakochani są wśród nas, zakochani pierwszy raz, tak po prostu bez pamięci zakochani. Mają po 20 lat, mają swój beztroski świat, swoje ścieżki, które wiodą ich w nieznane. Znają tylko kilka słów, kilka marzeń ze swych snów, romantyczni zagubieni między nami. Pośród spadających gwiazd, on i ona pierwszy raz, zapatrzeni tylko w siebie zakochani. Jeszcze szczęścia swego ukryć nie umieją, tego szczęścia, które odnaleźli dziś. Jeszcze wierzą, jeszcze łudzą się nadzieją, że to prawda, że tak zawsze musi być. Zakochani są wśród nas, zakochani pierwszy raz, romantyczni, nie dzisiejsi i nie modni. Zakochani kilka dni, zakochani tak jak my, ale szczęścia Się możemy uczyć od nich. Szczęścia uczyć się możemy właśnie od nich.
Ha, cóż widzę. Przyjątko. A z jakiej to okazji?
To taka mała, rodzinna uroczystość w wąskim gronie najbliższych. Ot po prostu Tetyda wyszła sobie za mąż.
Uroczystość w wąskim gronie, powiadasz. A zaproszono chyba wszystkich nieśmiertelnych, z wyjątkiem mnie?
Nie chcieliśmy odrywać cię od poważniejszych spraw. Przecież jesteś tak bardzo zajęta, droga Eris. Masz tyle na głowie.
Dzięki, nie miałam pojęcia, że się tak o mnie troszczycie. Już uciekam do swoich ważnych obowiązków. Przedtem chciałam zostawić malutki prezencik.
Eris, dla kogóż to? Patrzcie, już jej nie ma.
No dalej. Co tam jest?
Jabłko, jakie dorodne!
Coś tu jest napisane.
No dalej, przeczytaj!
No dalej, przeczytaj! Dla najpiękniejszej, czyli dla mnie. Jak śmiesz ty przybłędo! Oczywista, że ono jest dla mnie.
Nie wiem, czy ostatnio patrzyłyście w lustro, ale przydałby się wam pobyt w spa lub co najmniej wizyta u kosmetyczki. Zaniedbałyście się, moje drogie. Nie to co ja! Codziennie biorę kąpiel w kozim mleku i spójrzcie na te różane policzki i tą jedwabistą skórę. Jabłko oczywiście należy się mnie.
Nie oddawaj! Och, wy głupie boginie. Tylko ja mam prawo być nazywana najpiękniejszą.
O nie, oddawaj!
Właściwie w dniu naszego ślubu Eris ofiarowała owoc pannie młodej, Tetydzie.
Jak śmiesz zabierać głos śmiertelniku!
Zeusie, zrób coś! Rozsądź ten spór, zanim dojdzie do gorszącej sceny.
O nie! Hera nie dałaby mi żyć przez tysiąclecia. Przeleć się na ziemię i sprawdź, kogo można wrobić w sędziowanie. Spokój wy tam! Zachowujcie się godnie przy obcym śmiertelniku. Brudy trzeba prać we własnym gronie.
To Parys, Zeusie, syn króla Troi. Nudził się pasąc bydło na łące, więc go tu przywiodłem.
Zbliż się, młodzieńcze. Jest tu zadanie do wykonania. Widzisz te trzy boginie? Jedną musisz obdarować tym jabłkiem z napisem dla najpiękniejszej.
Królewiczu, jeśli wybierzesz mnie, uczynię cię najpotężniejszym ze wszystkich władców i najbogatszym jednocześnie. Tylko podaruj mi ten owoc.
Wybierz Herę! Wybierz Herę!
Parysie, niczym jest siła wobec potęgi rozumu. Jeśli ofiarujesz mi jabłko, sprawię, iż staniesz się najmędrszym z ludzi. Sokrates i Platon będą przy tobie tylko głupimi mędrkami.
Wybierz Herę! Wybierz Herę!
Nie słuchaj ich. Ja mam ci coś więcej do zaoferowania. Za ten mały drobiazg, jabłuszko, dam ci miłość najpiękniejszej kobiety, jaką nosiła kiedykolwiek ziemia. Pokocha cię cudna Helena Spartańska.
Wybierz Herę! Wybierz Herę!
Oto nadchodzi moment wyboru.
W pierwszym konkursie piękności zwyciężyła i otrzymuje tytuł Miss Olimpu.
Zdecydowałem się. Potrzeba mi czegoś naprawdę mocnego. Wybieram Afrodytę.
Wiedziałam, że wybierzesz właściwie. Ja dotrzymam słowa.
Och, biedaczek! Nawet nie przypuszcza, jaki los zgotował swojej ojczyźnie.
Zawsze tak jest, kiedy mężczyźni kierują się nie rozumem, a oczami.